Cześć. Doktor od roślin w pracy. Zobaczcie, jak piękny krajobraz za mną. W takiej fazie pobieram rośliny do obserwacji. O, jakiś tutaj robaczek nam się przypamiętał. Ładny, miodny, intensywny zapach. Nie wiem, czy to czujecie, ale jest przecudownie. Spokój, cisza. Pszczółki pracują. Delikatny wiatr. No. Rzepak kwitnie, nie można mu przeszkadzać. Ale to dla dobra nauki muszę zabrać tu kilka roślin. Ale z wielkim bólem serca oczywiście. Cześć.